Dzień dobry. Podczas pobytu na Pomorzu miałem okazję odwiedzić akwarium gdyńskie. Można tam zobaczyć wiele interesujących zwierząt morskich, jednak kilka zwróciło moją szczególną uwagę. Jednym z ciekawszych, które miałem okazję podziwiać na własne oczy i udało mi się zrobić rewelacyjne nagranie, to węgorz elektryczny. Natchnęło mnie to, by w serii Najdziwniejsze zwierzęta świata pokazać wam nakręcony materiał i opowiedzieć kilka słów o tym zwierzęciu. Jednak zanim zaczniemy, krótkie przypomnienie o konkursie Mój Internet Przyszłości, o którym wspominałem wam na początku września. Pamiętajcie, że pracę na ten konkurs możecie wysyłać do ósmego października, więc jeśli jeszcze nie wzięliście udziału, to polecam wrócić do mojego materiału pod tytułem Co by było, gdyby internet przestał istnieć. Tam znajdziecie wszelkie informacje dotyczące tej kwestii, a teraz przejdźmy do tematu odcinka. Nazwę węgorz elektryczny z pewnością każdy kojarzy. Zwierzę to od ponad dwustu lat wzbudza zainteresowanie przyrodników, jest też obecne w popkulturze, ja kojarzę je choćby z gry mojego dzieciństwa Crash Bandicoot dwa. Mimo że obecnie znamy kilkadziesiąt gatunków ryb elektrycznych wśród ryb kostno- i chrzęstno-szkieletowych, to najbardziej znany jest sum elektryczny oraz właśnie węgorz elektryczny. Pierwszy może wytwarzać ładunki o napięciu do trzystu pięćdziesięciu woltów, natomiast drugi do sześciuset woltów, a ostatnie doniesienia mówią o nowym gatunku, który może wytwarzać nawet osiemset sześćdziesiąt woltów, jednak do tego pozwólcie, przejdę na samym końcu. Nazwa węgorz elektryczny obowiązuje także w języku angielskim, czyli electric eel. Przyjęła się ona od charakterystycznego kształtu ciała tego zwierzęcia, jednak będąc ścisłym, nie ma wiele wspólnego z systematyką. Zwierzę to nie jest blisko spokrewnione z węgorzowatymi, bliżej mu do karpiowatych lub sumokształtnych. Mniej mylącą nazwą, którą warto zapamiętać, jest strętwa. Strętwy to ryby kostno-szkieletowe, które można spotkać w wodach południowoamerykańskich rzek Amazonki oraz Orinoco. Bytują one w wodach mulistych, często wzbogaconych solami mineralnymi. Zasolenie wpływa na lepsze przewodzenie prądu elektrycznego. Ryby te dorastają do maksymalnie dwóch i pół metra długości i osiągają masę do dwudziestu kilogramów. Jednak najczęściej można spotkać osobniki o długości około jednego metra. Ich ciało jest wydłużone i pozbawione płetw grzbietowych i brzusznych. Występuje za to szczątkowa płetwa ogonowa, a głównym narzędziem ruchu jest długa płetwa odbytowa, którą dobrze widać na nagraniu. Ryby te oddychają powietrzem atmosferycznym. Co dziesięć piętnaście minut muszą zaczerpnąć powietrza, co też udało mi się uchwycić. Dzięki temu mogą przebywać w wodach o niskiej zawartości tlenu. Jednak mimo posiadania skrzeli, jeśli odetnie im się dostęp do powietrza atmosferycznego, zginą.
Aczkolwiek to, co najciekawsze u tej ryby, to narządy elektryczne, które pokrywają około osiemdziesiąt procent powierzchni ciała. Na górze, bliżej głowy występuje narząd główny, z tyłu spotkamy narząd Zachsa, natomiast pod brzuchem narząd Huntera. Okazuje się, że ryby te posiadają dodatni ładunek w pobliżu głowy, a ujemny w pobliżu końca ciała. Wysyłany ładunek jest produkowany w przedniej części ciała i poprzez wodę powraca do tylnej części w pobliżu ogona. Skutkuje to wytworzeniem zamkniętego obwodu, a wokół ryby powstaje elektryczna chmura. W jej obrębie potencjalna ofiara może zostać sparaliżowana lub uśmiercona. Jednak to nie wszystko, bo wspomniany narząd Zachsa służy do elektrolokacji. Wspominałem, że ryby te przebywają w mętnych wodach. Stale wysyłają one słabe impulsy elektryczne, które odbijają się od zanurzonych pod wodą przedmiotów i pobudzają elektrocyty, czyli skórne receptory odbierające bodźce elektryczne. Dzięki wykorzystaniu takiej zdolności są w stanie bez udziału zmysłu wzroku odnajdywać się w otoczeniu. Zresztą wzrok tracą wraz z wiekiem, na co także wpływa ich własna zdolność do wytwarzania prądu. Narząd Zachsa wykorzystują także do lokalizowania swoich ofiar, komunikacji z innymi osobnikami czy do znajdywania i wyborów partnera. Odległość, z której dochodzi informacja, jest niewielka i wynosi zaledwie kilkanaście centymetrów. Jednak mimo to ryby te mogą starannie badać otoczenie za pomocą elektrolokacji. Jeśli kilka osobników znajdzie się blisko siebie, ryby nadają impulsom odmienne częstotliwości, przez co unikają wzajemnego zagłuszania swoich informacji. Strętwy polują głównie na denne bezkręgowce, ryby czy płazy. W przypadku małych ofiar narząd Zachsa może służyć do ich zamroczenia, jednak ryby te mają w zanadrzu jeszcze narząd Huntera, kiedy chcą przypuścić atak na większą ofiarę. Za jego pomocą są w stanie wytworzyć silniejsze wyładowania. Siła zależy od długości strętwy. Im dłuższa, tym większy ładunek. Gatunek opisany w drugiej połowie osiemnastego wieku przez Karola Linneusza wytwarza napięcie do sześciuset woltów, za pomocą którego może zabić niewielką zdobycz, unieruchomić większą, a nawet zmusić do ruchu swoją ofiarę, by zlokalizować jej pozycję, jeśli ta się ukryła. Od ponad dwustu lat, mimo że strętwa była kilkukrotnie przeklasyfikowywana, istniał tylko jeden gatunek. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku na podstawie badań genetycznych i drobnych różnic morfologicznych opisano dwa nowe gatunki, które wyodrębniły się od dobrze nam znanego od lat gatunku kilka milionów lat temu. Jeden z nich według najnowszych doniesień może wytwarzać ładunki o napięciu do ośmiuset sześćdziesięciu woltów.
Mało tego, w tym roku opublikowano także pracę, w której udowadniano, że zwierzęta te mogą żerować w grupach. Do tej pory myślano, że strętwy to samotnicy. Jeśli okaże się to prawdą, ryby te teoretycznie mogłyby poprzez wspólne porażenie prądem zabić duże i potężne zwierzę. Choć pewnie zapytacie też, czemu w przypadku większej liczby tych zwierząt w bliskiej odległości jeden osobnik nie porazi drugiego. To kwestia oporności elektrycznej. Strętwy charakteryzują się znacznie wyższą od swoich ofiar. A na koniec chciałem puścić wam jeszcze raz nagrany przeze mnie film, jednak tym razem niewyciszony. Zwróćcie uwagę na charakterystyczne dźwięki. To właśnie wyładowania impulsów elektrycznych. Do zobaczenia.